No hej, dzisiaj pokażę Wam, jak otworzyć manualnie klapę bagażnika w Insigni A Sports Tourer i jak wymienić ten switch, jeżeli on nie działa. Na początek musimy dostać się do środka do bagażnika i mamy tutaj ten otwór. Jeżeli zajrzymy tam do środka, to jest tam taki mały mechanizm i trzeba wziąć jakiś śrubokręt i popchać ten mechanizm, żeby otworzyć klapę. A teraz zajmiemy się wymianą przycisku w klapie. Bierzemy płaski śrubokręt i próbujemy wsadzić go pomiędzy przycisk a obudowę i troszkę podważamy i on powinien swobodnie sobie wyjść. Tak on wygląda z drugiej strony. Jak już go wyciągniemy i przetniemy przewody, to możemy spróbować je zewrzeć razem. Jeżeli po zwarciu mechanizm zadziała i klapa się otworzy, to jest właśnie duża szansa, że to był przycisk wadliwy i po jego wymianie wszystko będzie ok. A jeżeli się nie otworzy, to znaczy, że możliwe, że coś inne jest walnięte i wtedy musimy szukać dalej. U mnie był przerwany przewód, a także był wadliwy przycisk. Na przewodach powinna być mała naklejka, która mówi nam o numerze części, więc notujemy sobie i zamawiamy nowy przycisk. Podłączamy przycisk do przewodów, lutujemy, jeżeli mamy taką możliwość, i zakładamy koszulki termokurczliwe, żeby to zabezpieczyć. Wpychamy z powrotem na swoje miejsce i gotowe.